Dziedzictwo filmowe jako województwa łódzkiego, jako motyw uprawiania krajoznawstwa. Tematem zajmuję się od dziesięciu lat, stąd dzisiaj będę o tym właśnie opowiadać. Na dobry początek zagadka. Cóż to za zamek? Dla ułatwienia powiem, że nie jest to zamek w Drzewicy. I cóż to za filmowy plener? Jest tu oczywiście pewna, no, pewne, pewien, pewna trudność, ponieważ nie jest to województwo łódzkie, ale tu oczywiście fachowcy sami na sali, tej wirtualnej sali, w związku z tym bezbłędnie oczywiście miejsce zostało rozpoznane. Jest to zamek w Ogrodzieńcu w województwie śląskim, no niedaleko od granic województwa łódzkiego, ale jednak nie u nas. Natomiast rzeczywiście w ostatnim czasie wypromowany, można powiedzieć, za sprawą serialu Wiedźmin, do którego zdjęcia były tutaj realizowane, chociaż oczywiście również te starsze produkcje, bo i Zemsta, i Janosik jak najbardziej też. Natomiast dlaczego od tego slajdu zacząłem? Ponieważ w czasie tego mojego dzisiejszego wystąpienia, wbrew pozorom, ja nie będę pokazywać za dużo plenerów filmowych. Nie będę pokazywać, że o, tu patrzcie Państwo, kadr z filmu Hubal realizowany w Sanktuarium Studziannej Poświętnym, a tu ulica Roosevelta w Łodzi i plener z filmu Miasto czterdzieści cztery. Tego nie będzie. Na koniec wyjaśnię dlaczego. Natomiast skupię się na tym, jakie elementy tego dziedzictwa filmowego można w czasie wędrówek swoich turystycznych, krajoznawczych po województwie łódzkim oglądać czy odkrywać. No a też na podsumowaniu niejako postaram się wyjaśnić, dlaczego moim zdaniem jest problem z tym, żeby właśnie to dziedzictwo filmowe uwzględniać przy uprawianiu turystyki przez nas. Natomiast zanim dojdę do województwa łódzkiego, to jeszcze parę przykładów z innych z Polski, przykładów, gdzie to rzeczywiście albo udało się, albo częściowo się udało, albo niekoniecznie się udało. Pewnie łatwo to będzie rozpoznać, postać bardzo charakterystyczna, ojciec Mateusz, no i oczywiście Sandomierz. Sandomierz, który bardzo intensywnie promuje się, i to zarówno na poziomie samorządu, jak i lokalnego biznesu, udziałem w serialu Ojciec Mateusz. Przy rynku sandomierskim od paru lat działa już stała wystawa Świat Ojca Mateusza. Można w Sandomierzu, tak jak tutaj na slajdzie, kupić sobie magnes tematyczny, można <clears throat> iść do restauracji czy baru z pierogami, gdzie bywa Ojciec Mateusz. Można kupić sobie szachy Ojca Mateusza, czy nawet ciasteczka, czy herbatę. Więc jakby rzeczywiście ten, można powiedzieć, serial został w Sandomierzu mocno skomercjalizowany i przekształcony na produkt turystyczny. Natomiast od razu można się zastanowić, dlaczego w Łodzi, gdzie pewnym odpowiednikiem Ojca Mateusza byłby serial Komisarz Alex, dlaczego w Łodzi ta metoda zastosowana w Sandomierzu u nas się nie sprawdziła. Mimo że serial cały czas powstaje, chyba dwunasta, trzynasta, może piętnasta seria już jest emitowana albo w produkcji. Cały czas jest, są kolejne przygody, cały czas są zdjęcia realizowane w plenerach łódzkich. Dlaczego tutaj tego nie, nie udało się wykorzystać? Moim zdaniem różnica skali, skali w wielkości miasta. W przypadku Sandomierza niemal w każdym odcinku możemy zobaczyć ratusz, możemy zobaczyć rynek, możemy zobaczyć katedrę lub kilka tych centralnie zlokalizowanych obiektów w mieście. W związku z tym właściwie dowolny odcinek oglądając, od razu już większość tych plenerów mamy poznaną. W przypadku komisarza Aleksa realizowanego w Łodzi tych, tych odcinków jest mnóstwo, natomiast każdy, czy niemal każdy, rozgrywany w innych plenerach. Te plenery oczywiście się siłą rzeczy powtarzają, natomiast nie, nie ma ich na tyle mało, żeby rzeczywiście taki przeciętny widz był w stanie to zapamiętać i, no, tak mówiąc kolokwialnie, ogarnąć, gdzie te miejsca są, gdzie ich należy szukać, z czym, jak je kojarzyć z filmem. I tu moim zdaniem właśnie dlatego Łódź do tej pory nie doczekała się szlaku komisarza Aleksa czy jakichś innych tutaj form promocji i komercjalizacji związanych z tym serialem. Muzeum, oprócz tego oprócz tej wystawy sandomierskiej, muzeum, które jest dedykowane filmowi konkretnemu, jest znajdujące się w Lubomierzu na Dolnym Śląsku Muzeum Kargula i Pawlaka. Oczywiście poświęcone całej trylogii związanych z bohaterami samych swoich. I tu rzeczywiście jest, można powiedzieć, też taki Produkt turystyczny gotowy, rzeczywiście muzeum działa, można je odwiedzić, można te eksponaty związane z filmem tam poznać. Podobnym, chociaż na znacznie mniejszą skalę muzeum było funkcjonujące na Śląsku Muzeum Hansa Klossa. Przy czym no to był obiekt, który funkcjonował dość krótko, już dzisiaj niestety go nie ma. I tak naprawdę jeśli chodzi o takie muzea filmowe dedykowane bohaterom filmów, to te dwa obiekty to są jedyne na całym naszym kraju. I ani w województwie łódzkim, ani w innych rejonach według mojej wiedzy tego typu wystaw takich muzealnych nie ma. Oczywiście nie znaczy to, że nie ma innych form upowszechnienia czy promocji dziedzictwa filmowego. Jak najbardziej jest. Tutaj plener z serialu Rancho, sklep spożywczy ze słynną ławeczką, <clears throat> na której bohaterowie filmu, czy bohaterowie serialu siadali, konsumując lokalny produkt winopodobny. No i tutaj, mimo tego, że nie ma wystawy, muzeum, jakiejś galerii poświęconej serialowi, <clears throat> to również jest to o tyle dobre miejsce do odwiedzenia przez turystów, którzy interesują się tym serialem, że miejscowość jest mała, liczba tych plenerów ograniczona, w związku z tym łatwo jest, oglądając jeden, dwa odcinki, już klimat serialu poczuć, już te miejsca być w stanie właściwie wszystkie najważniejsze rozpoznać. No tu jeszcze dochodzi nam jakaś dodatkowa, dodatkowy element produktu turystycznego, czyli możliwość nabycia w tym sklepie, który jest realnie istniejącym sklepem, tego wina tej samej marki, które ma, które ma, które konsumowali bohaterowie filmu i dzisiaj można też to powtórzyć. Pojawia się komentarz, że Pacanów ma centrum bajki oparte na Koziołku Matałku. Tak, przy czym no, to jest jakby no, muzeum, znaczy muzeum związane z a filmem animowanym, troszkę inaczej go można potraktować niż te filmy fabularne, o których tu mówię, ale rzeczywiście tak, no jakby również studio w Bielsku Białej też można zwiedzać i tam jest niewielka ekspozycja poświęcona historii tych dobranocek, które były tam produkowane.
Inne formy upowszechnienia dziedzictwa filmowego, znacznie skromniejsze tak naprawdę, to tablice, które w miejscach tych ważnych plenerów są umieszczane. Czasem są to, tak jak tutaj we Wrocławiu, filmy no, sprzed kilkudziesięciu lat, czasem bardziej współczesne. Na Mazowszu kilka lat temu był realizowany projekt Mazowsze na filmową przez tamtejszy Urząd Marszałkowski i Mazowiecką Organizację Turystyczną. Dziesięć takich tablic filmowych ustawionych w tych filmowych miejscowościach regionu. No do tego dochodzą przewodniki książkowe, które posiadają już Warszawa, Trójmiasto, Lublin, Płock. Obecnie podobno powstaje przewodnik filmowy po Wrocławiu, aczkolwiek no, efektów póki co nie widać. Są różne też ulotki, map, mapy, foldery dedykowane temu tematowi. Natomiast nie jest to zdecydowanie coś, co właściwie jadąc do dowolnej miejscowości w kraju, czy nie wiem, co, co drugiej miejscowości w kraju, mamy ten motyw dziedzictwa filmowego rzeczywiście mocno eksploatowany. To jest cały czas coś, co gdzieś się przewija, że o, często w folderach turystycznych na ostatniej stronie w, w ciekawostkach, że w naszej gminie, w naszym mieście realizowano zdjęcia do takiego i takiego filmu. Natomiast no, w żaden sposób nie są te miejsca oznaczone w terenie, nie ma żadnych ekspozycji, które turysta może zwiedzić, nie ma szlaków też często, którymi może wędrować. W związku z tym rzeczywiście, o ile można powiedzieć walory są, o tyle i potencjał też jest, o tyle już zagospodarowania tego tematu brakuje. I niestety podobnie jest w województwie łódzkim. Mimo tego, że mamy tutaj rzeczywiście tego dziedzictwa filmowego dużo, to, to, to po prostu nie jest ono aż tak skomercjalizowane. Mamy parę instytucji związanych z filmem, z filmem czy z szerzej kinematografią. Tak jak tutaj Muzeum Kinematografii w Łodzi, aktualnie ciągle, jak, ciągle w remoncie, ale już remont ma się ku końcowi. Mamy w zabudowaniach dawnej E C jeden Narodowe Centrum Kultury Filmowej, gdzie też cały czas wystawa jest tworzona. No i w przyszłym roku ma to być już uruchomione.
Mieliśmy Muzeum Bajki, potem Muzeum Animacji Semafor. Niestety też już od kilku lat obiekt nieistniejący, a też bardzo mocno związany z filmem i z województwem łódzkim i z miastem Łodzią. Mamy wreszcie w regionie jedyną taką stałą ekspozycję związaną z filmem w postaci Galerii Pamiątek Regionalnych i Staroci w Lipcach Reymontowskich, prowadzoną przez pana Zbyszka Stania, który jest statystą z serialu Chłopi, no i rzeczywiście zebrał bogatą kolekcję i rekwizytów, i różnych autografów, kadrów, zdjęć z planu, innych detali związanych właśnie z tym serialem. I niestety w całym naszym województwie, poza Łodzią i Lipcami, więcej tego typu ekspozycji nie ma. Oczywiście są też inne formy upamiętnienia dziedzictwa filmowego. Ciekawostką jest hotel Stare Kino w Łodzi, który każdy pokój, gdzie każdy pokój nawiązuje do innego filmu, w dużej części też związane filmy z Łodzią. Są oczywiście budynki starych kin, jak tutaj kino Odeon z Łodzi, kino Wiktoria z Piotrkowa Trybunalskiego, kino Mazur z Pabianic, czy kino E O S w Łowiczu. No i niestety tu z tych czterech wymienionych starych kin, i to łowickie jest jedynym, na którym, na którym jakakolwiek informacja pojawia się w formie tablicy. W przypadku tych poprzednich funkcja tych obiektów jest zupełnie niezwiązana z kinematografią. To też różnica, bo w Łowiczu w tym obiekcie cały czas funkcjonuje kino. Natomiast no, nawet jeżeli ten turysta przyjdzie na ulicę Tuwima w Łodzi i stanie przed tym kinem starym, to w żaden sposób, jeżeli nie ma jakiegoś przygotowania właśnie wcześniejszego w postaci lektury przewodnika po Łodzi, wówczas nawet nie będzie miał szansy dowiedzieć się, jaka jest przeszłość tego obiektu. Jest również trochę tablic filmowych w województwie. Na terenie skansenu rzeki Pilicy w Tomaszowie Mazowieckim mamy tablicę o szlaku czterech pancernych. Rzeczywiście zdjęć do serialu w Tomaszowie i okolicach było sporo. Mamy tablice filmowe również w Piotrkowie, tak jak tutaj pan Mikołaj napisał. Rzeczywiście Piotrków ma taki szlak swój miejski, filmowy. Jest kilkanaście tablic poświęconych tym najważniejszym miejscom. W całym, na całym Starym Mieście są one rozplanowane. Są do tego materiały promocyjne dystrybuowane przez Urząd Miejski.
Jest do tego przewodnik Piotrków Filmowy, przy czym to takie bardziej wydawnictwo no, monumentalne, raczej nie nadające, nie, nie jest to wersja kieszonkowa do, do wędrowania z książką po, po mieście. I mamy jeszcze z tych tablic filmowych w gminie Poświętne zawiązane stowarzyszenie Poświętne Nakręcona Gmina i tam trzy tablice również przypominające tę filmową przeszłość. Całkiem nowa, nowa rzecz, bo zlokalizowana czy umieszczona we wrześniu tego roku. Mamy oczywiście też parę pomników, no tutaj chociażby w Łodzi Miś Uszatek, w Piotrkowie Ławeczka Kwinty z Vabanku. Mamy też filmowy mural, taki oto mural na ulicy Piramowicza sześć w Łodzi w podwórku się mieści. Natomiast za tym nie idzie żadna, żaden ciąg dalszy. Jeżeli ktoś wie, że taki mural można tu znaleźć i uda mu się sforsować bramę zamykaną, cały, właściwie zamkniętą prawie cały czas, no to wówczas ma szansę zobaczyć ten mural. Natomiast nie ma, mimo tego, że jest to jeden z ważnych plenerów filmu Vabank, nie ma tam ani żadnej tablicy na elewacji, ani jakiejś ekspozycji, ani nic innego, co by wprowadzało nas jakby w klimat filmu i jakoś nam przybliżało to dziedzictwo. Mamy oczywiście kilka przewodników książkowych. Jest przewodnik i spacerownik dotyczący Łodzi, jest przewodnik dotyczący całego regionu, jest wreszcie portal filmowe łódzkie kropka p l i ten portal, gdzie można znaleźć szereg informacji o różnych miejscach, o różnych filmach realizowanych w województwie. Dlatego właśnie nie, nie opowiadam dzisiaj Państwu o tym, gdzie jaki film był, do, gdzie do jakiego filmu był plener, bo to można, odsyłam właśnie na portal Filmowe Łódzkie, bądź też na tym portalu jest link do takiego opracowania sprzed kilku lat, gdzie, gdzie o tych właśnie tytułach filmów połączonych z miejscowościami poszczególnymi można poczytać. No i jakby planując swoje eskapady turystyczne, wtedy można, można się tym posiłkować. W ramach tego projektu Filmowe Łódzkie powstały również, powstało kilkanaście tablic rozmieszczonych w tych najbardziej filmowych miejscach regionu. Jak widać, tablice są wzorowane na tych mazowieckich. No chodziło o to, żeby turysta, przekraczając granice województwa, mógł nadal wędrować szlakiem filmowym niejako, ponieważ no, często te tablice są ustawione w miejscowościach w miarę niedaleko od siebie położonych, po obu stronach granicy województw, stąd, stąd no, ta pewna stylizacja taka no, zbliżona. I tutaj ostatni slajd jeszcze. Białe kropki to są miejscowości, gdzie według mojej wiedzy są plenery, były plenery filmowe. Żółte to takie, gdzie tych plenerów było więcej, natomiast czerwone takie, gdzie plenerów było najwięcej i dodatkowo jest jakaś opcja zobaczenia czegoś dodatkowo. Tak jak tutaj Nieborów, no to możemy zwiedzić pałac. Skierniewice możemy zwiedzić parowozownię. Lipce, wspomniana galeria pamiątek regionalnych. Zgierz, możemy wybrać się na basen, który też był plenerem filmowym. Wolbórz, gdzie jest raz, że pałac związany z filmem, a dwa, obok Wolborza stado ogierów w Bogusławicach, gdzie też można, można, można obiekt zwiedzić. Sulejów, opactwo cystersów w Podklasztorzu. W Inowłodzu kościół Świętego Idziego, który również jest takim mocno ogranym plenerem filmowym. Poświętnem z tymi tablicami lokalnymi. Piotrków z własnym szlakiem, no i oczywiście Łódź z całą bogatą kolekcją obiektów związanych z dziedzictwem filmowym. No i teraz już słowem podsumowania, dlaczego to dziedzictwo filmowe nie jest tak eksponowane i nie jest aż tak komercjalizowane, jak chociażby w Sandomierzu? Dlaczego nie pojawiają się firmy, które prowadziłyby wycieczki, które by jakieś ekspozycje tworzyły związane tematycznie z filmami, jakieś właśnie pamiątki filmowe produku-, produ-, produku-, produkowały. Problem pierwszy polega moim zdaniem na nieznajomości tematu. Te filmy, które w województwie łódzkim licznie powstawały, to są najczęściej produkcje z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Dla osób młodszych niż, powiedzmy, no taką symboliczną granicę przyjmijmy trzydzieści lat, te filmy są praktycznie nieznane. Dla osób starszych oczywiście tak, natomiast no też po, po wielu latach trochę się szczegóły zacierają i budowanie jakiegoś przekazu, że tu w tym miejscu Franek Dolas spotkał się z kolegami z oddziału partyzanckiego, pewnie nie każdego już by przekonało do odwiedzenia tego miejsca.
No tu oczywiście można zwalić winę, zrzucić winę na ogólnie niską wiedzę o kulturze, natomiast niestety nawet te współczesne filmy, ja mam, mam z tym doświadczenie, oprowadzając wycieczki po Łodzi i okolicach, chociażby Ida i Zimna Wojna, czyli filmy no, jakby takie symbole polskiej kinematografii lat ostatnich, <clears throat> najbardziej na, <clears throat> nagradzane filmy też, no tu Oscar, nominacji, kilka nomin-, dodatkowo nominacji do Oscara, są w szerszym gronie odbiorców nieznane, w szerszym gronie turystów nieznane. No do tego właśnie jakby połączone, połączona ta nieznajomość tematu z brakiem też dobrych przykładów. Bo jeden Sandomierz na cały kraj to jednak jest dość mało. W przypadku miejscowości Jeruzal i tego pleneru z Rancza też tak naprawdę jakiejś wybitnej komercjalizacji tutaj nie ma, budowy produktu turystycznego. Do tego nam dochodzi, no to się jakby jedno wynika z drugiego i, i na odwrót, czyli brakuje nam miejsc, gdzie byłyby te oznaczenia filmowe, brakuje nam miejsc, gdzie byłyby jakieś ekspozycje filmowe, a nie ma tego, bo z kolei jakby też nie ma, nie ma jakiegoś społecznego za, za, zapotrzebowania na to. No i tutaj jakby ten projekt Filmowe Łódzkie, który koordynowałem kilka lat temu i który miałem nadzieję będzie takim kołem zamachowym, żeby temat rozruszać i rzeczywiście do promocji całego regionu wykorzystać. No póki co nie mam poczucia, że, że był produktem, że, że, że rzeczywiście był projektem, który zaowocował jakimś tu olbrzymim sukcesem i upowszechnieniem tego dziedzictwa filmowego, więc to cały czas jest, mam nadzieję, przed nami. I tym oto kończę. Dziękuję.